Dzisiaj będzie o niezgodzie. O dwóch jej aspektów. Wielu ludzi ma super pomysły na twoje życie. Są ludzie, którzy są w tak zwanej czarnej dupie, którzy nie mogą wstać z łóżka, którzy muszą non stop kurde iść, nie wiem, się napić, naćpać. Ale jest pełno ludzi, którzy ma super pomysły. Ej, kurwa, co ty wymyślasz? Jak ci może być źle? Po prostu weź się do roboty, zrób jakiś nowy cel. Co ty wydziwiasz? Czy to ludziom to pomaga? Moim zdaniem w chuj nie pomaga. Nie pomaga, bo to cały czas mówi o jednym, że ci ludzie nie są tacy, jacy mają być. Oni, kurde, właśnie dlatego chleją, dlatego mają takie złe myśli, dlatego chcą, nie wiem, popełnić samobójstwo, bo cały czas myślą o tym, że nie są tacy, jacy powinni być. Czy ci ludzie, którzy właśnie tak mówią, to są źli ludzie? Nie, oni chcą pomóc. Tylko pomagają ze swojej perspektywy, bo im pomaga właśnie ciągłe jakieś robienie celi, <laughs> właśnie dobrze powiedziałem, celi, <sighs> celów, jakieś zabezpieczanie, zbieranie pieniędzy, o, nie wiem, jakiś nowy samochód, jakieś coś. Im to pomaga, więc mówią, hej, kurde, ty też możesz tak. Weź się do roboty, weź nowy kredyt, kurde, weź sobie mieszkanie, będziesz spłacał do końca życia, będziesz miał cudowne życie. <sighs> Oni nie mówią tego złośliwie, oni mówią dlatego, że mają taką po prostu perspektywę. I już. Gdzie są dwa aspekty. No bo pierwsze, ta niezgoda, <laughs> z jednej strony to niezgoda jest tych pierwszych ludzi, którzy właśnie, kurwa, tak mówią, że hej, kurwa, co ty pierdolisz, weź, kurwa, jaka depresja, o czym ty mówisz, weź się w końcu do roboty, kurde, a nie, hej, to jest twój pomysł na życie, już się napracowałeś, już masz to w dupie i tak dalej w ogóle.
A z drugiej strony jest niezgoda tych drugich ludzi, którzy nie mają przestrzeni na to, żeby zobaczyć, że tamci ludzie tylko tak potrafią się o nich zaopiekować, bo inaczej po prostu nie potrafią. I ten ciągły konflikt pomiędzy ludźmi, którzy nie dają rady i ludzi, którzy dają radę i mają w chuj pomysłów, jak ty masz dać radę. Bo to dawanie rady, kurde, przez nich i pokazywanie tobie tej drogi motywuje ich drogę. Popierdolałem to wszystko. Mam ciężki dzień. Jak mam ciężki dzień, to radzę sobie zawsze agresją słowną, cielesną, różną. Ja tak mam, no i dzisiaj mam właśnie taką przestrzeń na to właśnie, żeby myśleć, że ta inna osoba, która ma inny pomysł, która ma pomysł na to, jak można by było coś załatwić, w sumie nie musi być osobą, która mnie atakuje. Bo jeśli ktokolwiek ma inne pomysły na życie niż mój lub ma niezgodę na to, że ja się tak czuję, to mój mózg odbiera to jako atak. Czy tak jest do końca? Myślę, że nie. Najfajniej by było otaczać się ludźmi, którzy kumają mój stan, którzy mają podobne priorytety, myśli. No spoko, może tak się da? Nie wiem, może się da. Ja dzisiaj jeszcze nie potrafię. Dobrego bycia ludziska ze sobą albo złego. Tego, czego dzisiaj potrzebujecie. Cześć!